Twoja nowa linia czasowa, tym razem taka, którą świadomie wybierasz. Nie będę Cię uczyć tworzyć nowej rzeczywistości. Pokażę Ci, jak przełączyć kanał na tę, która już na Ciebie czeka. To, co pokazuje nam fizyka kwantowa, to fakt, że istnieje nieskończona liczba równoległych rzeczywistości. A jednak teraz jesteś właśnie w tej rzeczywistości, oglądając to wideo. Twoje wyższe ja, Twoi przewodnicy, wszechświat, graczka absolutna Kate Walker, jakkolwiek to nie nazwiesz, wiedzą, że już sama informacja z tego wideo przeniesie cię do innej rzeczywistości, umieści cię na nowej linii czasowej. I jeśli zastosujesz to, co dzisiaj się dowiesz, to całkowicie zmieni bieg twojego życia, bo dostaniesz proste narzędzia, które pozwolą ci wyrwać się ze starej linii czasowej, w której mogłaś czuć się uwięziona. Najpierw nawinę. Natknęłam się na to przez przypadek. Ale hola hola, kim ja właściwie jestem? Nazywam się Pepsi Eliot, twoja papessa równoległych ścieżek życia, samozwańcza operatorka pilotów wszechświata. W tym filmie pokażę Ci, że nie musisz zakładać białego kitla ani mieszkać w CERN, żeby zrobić krok kwantowy. Nie chcę z liścia. CERN to Europejska Organizacja Badań Jądrowych, Conseil Européen pour les Recherches Nucléaires. To taki największy na świecie plac zabaw dla fizyków. Tam mają wielki zderzacz hadronów, czyli gigantyczny akcelerator cząstek pod Genewą. A zatem wystarczy, że przestaniesz bawić się w łupinkę fistaszka i nauczysz się zmieniać kanały swojej rzeczywistości i przyjdzie inne, ale zawsze twoje. Będzie o przestrzeni wariantów, markerach myśli, orce w ciszy i o tym, dlaczego sikanie o dwudziestej drugiej dwadzieścia dwa może być normalne. Także ten, już wal w dzwona, wbij suba, wiesz co robić i jedziemy z tym koksem. W dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy wydarzyło się tak zwane moje przebudzenie, spotkałam kogoś, kto powiedział mi, że dwoje mega kasiastych ludzi doradziło jej przeczytać pewną książkę. Trochę ezoteryczną, trochę popierdoloną, ale jeśli ją przeczytam i zastosuję, to moje życie całkowicie się zmieni. Ma się rozumieć, kupiłam książkę, a właściwie wszystkie tomy, około sześciuset stron i przez rok zajmowałam się tylko tym. Czytałam, dzień w dzień biegałam, słuchając tylko transurfingu rzeczywistości Vadima Zelanda. And zastosowałam to, co tam było. Jedną z najbardziej przełomowych rzeczy w moim życiu było to, czego się tam nauczyłam. I o tym zaraz ci nawinę, o równoległych rzeczywistościach. Chociaż równoległe rzeczywistości to bardziej Neville Goddard, a u Zelanda to linie życia, i przestrzeń wariantów, ale chodzi o to samo. Tak zwana przestrzeń wariantów to cała baza danych. Wyobraź ją sobie jako magazyn nieskończonej ilości rzeczywistości. W rzeczywistości skończonej, ale w nieskończoności. W to nie wnikajmy, bo cię headache rozboli. Są tam punkty wspólne, co można nazwać polem kwantowym. To pole może mieć różne nazwy, właśnie jak baza danych, kroniki Akaszy, starożytna wiedza sprzed tysięcy lat. Wszystkie dotykają tego samego tematu. Dziś zostało to zmodernizowane, żeby lepiej zrozumieć ideę równoległych rzeczywistości. <coughs> Dopiero... Dopiero rok później, w dwa tysiące osiemnastym, zaczęłam stosować transurfing w praktyce. Dosłownie stałam się wersją siebie, która umieściła mnie na innej linii czasowej. Każdy trening biegaczy zamieniał się w mimowolną medytację z przyszłości. Nie będę ci ściemniać, inaczej nie medytuję, tylko samo mi się medytuje podczas każdego treningu, czyli jestem w medytacjach aktywnych. Jednak od tego czasu biegam z intencją. Zawsze. Każdy trening to zamawianie z przyszłości do teraz. U Zelanda czytasz o zamiarach zewnętrznych i wewnętrznych. W rzeczywistości to są intencje. Intencje wewnętrzne i intencje zewnętrzne. To są decyzje. Zamiar to jest decyzja. I uważam, że śmiało można stosować zamiast zamiaru decyzję. I o co chodzi z tymi decyzjami? Decyzja zewnętrzna to jest taka sytuacja, że reagujesz na zewnętrzne pole kwantowe. I tutaj uważność śmiało może nadejść dopiero po impulsie, czyli widzisz coś, co się tam dzieje i jesteś uważna i reagujesz. To jest coś takiego, że nie jedziesz do pracy jak po torach i nie masz pojęcia, jak przejechałaś tę drogę, tylko jest czerwone światło, jest teraz, jest twoja uważność, aha, świadomie zatrzymujemy się, nie na automacie. Coś takiego. Wszystko, czyli Janusz coś mówi i ty dopiero wtedy stajesz się uważna, podejmujesz tę decyzję zewnętrzną. Natomiast decyzja wewnętrzna, intencja wewnętrzna, to powinno nastąpić wcześniej, przed decyzją, czyli najpierw jesteś uważna, obserwujesz i potem z tego momentu podejmujesz decyzję. To teraz się wydaje skomplikowane, ale to jest jedyne logiczne działanie. I teraz ta twoja decyzja zewnętrzna działa, tworzysz swój wszechświat jakby ze skraju pola kwantowego, które cię otacza. Czyli on to nazywa splotem, to możesz nazwać jak chcesz. To jest pomiędzy twoimi łopatkami odległe tam gdzieś o dziesięć piętnaście centymetrów. To jest twoja moc. Wtedy tworzysz, a intencja wewnętrzna dzieje się z czoła, z trzeciego oka. W ten sposób. Także Jak to razem zgrasz, czyli tam poczujesz tę moc, a tutaj zobaczysz obraz, to nie ma penisa na mariole, to się dzieje. I to jest taka bardzo fajna rzecz, bo niektóre laski mówią, no Pepsi, ja sobie to wszystko wyobrażam, widzę go obok siebie, na przykład jeżeli stosują moją mapę manifestacji S P, do której cię namawiam. Dzisiaj o dwunastej w nocy kończy się promcia, a więc to może być tak, że po prostu w to nie wierzysz. No więc nie skupiaj się, żeby w to uwierzyć, bo i w Paryżu nie zrobią z owsa ryżu, tylko właśnie poczuj tę moc na plecach i patrz na ten slajd, kiedy on jest koło ciebie. Wyobraź sobie, ale z mocy, z tego zamiaru zewnętrznego i zobacz to tym swoim trzecim okiem. Możesz mieć nawet, prawda, oczy zamknięte i otwarte obojętnie, bo niektórzy mają takie aż wyczeszcz, jak to robią. I to jest to. Nie musisz w ogóle nic więcej, nie musisz się zastanawiać, Shrek, Shrek, jak dzieci, nie? Daleko do domu jeszcze, ja, ja w to nie wierzę, ja, ja nic nie wiem. Nie bądź jak dziecko, nie musisz być dzieckiem. Bądź dorosłą dziuń, yy, dorosłą Bridget, która robi to wszystko z innego poziomu, z poziomu swojej mocy. I tu o to chodzi. Nie musisz nic wierzyć, bo to samo przyjdzie. Zresztą nie ma, nie da się powiedzieć, będę wierzyć w Boga, nie będę nie wierzyć, będę ateistką. No rozumiesz, nie da się tego zmusić. Albo zakocham się, będę się kochać. Do takich rzeczy nie da się zmusić. To trzeba metodą. Każdy mój trening to zamawianie z przyszłości do teraz. W ciągu ostatnich siedmiu lat trzy razy całkowicie zmieniłam moją rzeczywistość. I to nie chodzi o takie wskakiwanie do każdej klatki życia, bo to cały czas nam się zmienia. Potem jeszcze do tego nawiążę. Chodzi o to, że całkowicie zobaczyłam co innego w lustrze rzeczywistości. Ale ostatnia zmiana jest tak wielka, że do tej pory nigdy nie byłam do końca pewna, czy aby na pewno skaczę tak po ścieżkach życia, czy jednak intelektem nie dopasowuję sobie pewnych rzeczy do wzoru. Coś jak kreatywna księgowość. Jednak ten ostatni wariant rzeczywistości nadszedł skokiem kwantowym, zmieniając moją osobowość w ciągu dwudziestu czterech godzin. Tego nie dało się już powiedzieć, że to jest jakaś kreatywna księgowość. W ciągu dwudziestu czterech godzin skok kwantowy zmienił całkowicie moją osobowość. Bez lęku robię rzeczy, których nigdy nie robiłam, bo wierzyłam, że nie dam rady. Obsługuję skomplikowane programy, o których nie miałam pojęcia. Nagle mam ogromną ilość treści do przekazywania Bridget. Wiesz już, że synchroniczności to są takie małe mrugnięcia wszechświata, jak kot Schrödingera, tylko w wersji z memem. Mnie się nigdy nie zdarzały. Wreszcie wszechświat zaczął mnie zasypywać synchronicznościami, podkreślam, które mnie się nigdy nie zdarzały. Nigdy! A teraz, gdy idę sikać o dwudziestej drugiej dwadzieścia dwa, to mi nawet powieka nie drgnie. Normalka. Tak czy siak, ludzie mnie nie poznają. Idea jest taka, rzeczywistość, której chcesz doświadczyć, już istnieje. Siedzi w bazie danych, w przestrzeni wariantów, et cetera.
Wyobraź sobie jakiś przedmiot biedy zwany telewizorem. Masz jeden kanał, nie podoba ci się, przełączasz na kanał Kultura. Nie wiem, czy jeszcze coś takiego istnieje. Nie wiem, ale wiem na bank, że telewizor nie musi tworzyć nowej audycji. Ona już tam leci, ona już istnieje. Ty tylko zmieniasz częstotliwość, na której ją odbierasz. We mnie już było to wszystko, co teraz robię. Zawsze to mogłam robić, tylko nie byłam dostrojona wibracyjnie, bo wszystko już istnieje. Przestrzeń wariantów to taki kosmik Netflix. Wszystko już nakręcone. Ty tylko wybierasz serial. Nie czekaj więc na cud, jak pewna Bridget na es em es-a od wiadomo kogo. Zmień kanał pilotem w sobie, w swojej energii. Tak samo z rzeczywistościami. Nie musisz jej tworzyć. Masz się tylko dostroić, nastroić, stając się nią. Chodzi o to, kim jesteś, jak się czujesz, jak działasz, jak myślisz. Ale musisz jakiś czas trzymać ramę tej wersji siebie, nawet jeśli w trzy D jeszcze tego nie widać. Bo ten skok kwantowy, nie jestem jakimś specjalnie nastolatką, a zdarzył mi się dopiero teraz, niedawno. Przedtem wszystko przebiegało płynnie, nie tak zauważalnie. W pewien sposób przekazujesz sobie, wszechświatu, Kate Walker, absolutnej miłości Boga. Ja trzymam ramę dla tej rzeczywistości i którą rzeczywistość przywołasz, której rzeczywistości doświadczysz, wskoczysz na inną linię życia. Doświadczysz innego życia. Każda linia życia ma określone zakończenie. Żeby zmienić zakończenie, musisz przeskoczyć na inną linię życia. Musisz zejść z tej ścieżki, którą pomykasz i przeskoczyć na inną. Musisz zejść ze ścieżki sybarycji, lenistwa i wskoczyć na ścieżkę zjednania się ze swoim cielskiem. Drzesz faję? No to to jest ścieżka życia, która prowadzi do określonego końca. Ktoś ci da gwarancję? Nie wiesz, na jakiej tak naprawdę jesteś ścieżce. Jest dużo jeszcze czynników strącających. Jak tam się dostajesz? Masz taki wybór. Robisz to świadomie wyobraźnią, albo życie cię w-, tak wrzuca na jakąś ścieżkę, gdy jesteś łupiną fistaszka. Gdzieś cię tam wrzuci. Zadajmy sobie pytanie, co manifestuje łupina fistaszka? Jesus, jakąś straszną skałę przed nosem. Nie dam rady, muszę tu utknąć na lata. To wszystko wina moich starych, bo wpędzili mnie w niższość, serwilizm i społeczną kiłę. Ups, fobię. No ale ty z boku widzisz, że koleś fistaszek utknął zwyczajnie przy krawężniku. dziesięć centymetrów skały. Nic takiego. No weź się, fistaszku, nie zesraj. Bridget kupuje moje e-booki Mapa manifestacji S P albo inny na swoim internecie jak zarobić, czy warsztaty zmiany tożsamości, opróżnionej z energii empatki transformującej się w empatkę absolut, czy też takie coś, że uczy się widzieć blokady na kasę, ale dalej pomyka ścieżką braku pożądanej rzeczywistości, gdzie właśnie czuje pustkę, wypalenie zawodowe, jest wysysana z sałaty, pozbawiona energii życiowej, robi kardynalne błędy z sianem, et cetera, et cetera.
Więc to nie jest ten kanał, który już jest, który już do ciebie pomyka, tylko twój płaszcz tożsamości przenicowany jest poczuciem braku. Jeśli wpiszesz w swoje pole energetyczne, brakuje mi, ja chcę, bo nie mam, nie mogę, nie potrafię, to ta linia cię zawiezie właśnie pod krawężnik. Jeśli wpiszesz w siebie, w to pole kwantowe, papessa kwantowego skoku, czy jakiegokolwiek, nie musi to być tak szybko, tylko właśnie trzymasz tę ramę, bo wiesz, to wysadzi cię pod własnym pałacem. Mówię ci to. Dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku uświadomiłam sobie, że myślę, czuję, jestem przekonana, wierzę i działam jak Pepsi Eliot w tym czasie. Więc jestem na tym kanale, że to ma taki ścisły związek. To robię, to jestem tam. Tym jestem, to myślę o sobie, to jestem tu. I że nie ma innej opcji na tej ścieżce mojego życia. Nie ma innej opcji w tej przestrzeni wariantów, jeżeli myślę to, jeżeli działam tak. Nie ma innej opcji w tej rzeczywistości równoległej do innych, gdzie już czekają na mnie. Inne opcje, te, które chcę wybrać. Tylko wejście w orkę w ciszy. Oczywiście, że popierdując i stepując. Otworzenie się na wzięcie swojego. Popierdując i stepując to jest <laughs> alternatywa dla lewą nogą do lusterka, którą wybierzecie. Ale ta audycja idzie cały czas. Ja cały czas mogłam robić tamte rzeczy, które robię teraz. Siedzi w księdze Akaszy, w bazie danych, przestrzeni wariantów. Musisz zdać sobie z tego sprawę, jeżeli chcesz rozpuścić stary timeline, to musisz być konsekwentna. To musi trwać. Nie licz na skok kwantowy. Skok kwantowy, który nie wiadomo, czy <laughs> stary timeline się w końcu rozpuści, bo nowy stanie się teraz aktualny. Już nie będzie tamto pasowało do ciebie. Moje życie się musiało zmienić, bo ja się zmieniłam. A jeśli zrobisz to, bo tak się i tak dzieje, z różnych powodów, ale jeśli zrobisz to w sposób świadomy, a nie somnambuliczny, to po prostu zaczniesz kreować swoją rzeczywistość i manifestować, krystalizować, ucieleśniać. No to, o czym marzysz. No bo ucieleśniasz tak czy siak, żeby nie było. Gdy rzucisz gałką na swoje życie jak na taśmę filmową, zobaczysz wiele klatek rzeczywistości, które przesuwają się tak szybko, że wydają ci się jedną całością. Ale w rzeczywistości każda klatka jest osobna. To znaczy, Bridget, że ty i tak cały czas przemieszczasz się przez równoległe rzeczywistości. Tylko póki co robisz to na nieświadomce. Możesz wyjąć dowolną klatkę, pociągnąć tamten temat. Możesz skręcić w lewo. To nie to, że tego nie ma zapisanego. Wszystko jest zapisane. Są wszystkie opcje. Wszystkie. Czyli to jest tak naprawdę skończony zbiór swojej nieskończoności. Ale my śpimy w trzy D. Jesteśmy uśpieni i najczęściej zachowujemy się jak łupina, fistaszka. Nie da się. To jest mur. To jest mur. No ale z Wieży Mariackiej widać, że to jest krawężnik. Schodek. Wyzwanie. Ale cała sztuka polega na tym, żeby teraz, jak to wiesz, świadomie wprowadzać większy stopień zmiany między jedną a drugą klatką poprzez Odważne, podkreślam, odważne bycie tą nową wersją. Samo myślenie o tym nie jest tak mocno sprawcze, jak orka w ciszy, jak działanie. I słowo odwaga w tym wszystkim jest chyba najważniejsze. Odważ się spać pod łóżkiem, chodzić bez skarpetków, czy polecieć solo do Sedony, w nawiasie dwie przesiadki, wsiąść czerwonego jeepa i przeorać wielki kanion. Lewą nogą do lusterka, popierdując i stepując, bez spiny. Łupina fistaszka manifestuje skałę przed nosem, a ty możesz manifestować czerwonego jeepa w Sedonie. Ileż to roboty? Jak to zrobisz? No tutaj wszyscy, to samo, to samo. Wyobraź sobie wersję siebie, która już istnieje. Użyj medytacji, wyobraźni. Goń przez czterdzieści minut, to ci się wymedytuje samo. Skup się, jak ta wersja myśli, co czuje. No i poczuj to tak, jakby działo się teraz. A jak nie możesz tego poczuć tak, jakby działo się teraz, to skorzystaj z tego pola kwantowego, który cię otacza i poczuj tę moc na plecach. dziesięć centymetrów od pomiędzy łopatek, tam z tyłu. I to jest twoja moc. Jak dziesięć centymetrów się oddalisz, to będziesz na krawędzi swojego pola kwantowego, energetyczno-informacyjnego. To już bardziej zaczerpnięte jest pojęcie od Wereszczagina, też Rusek. I stamtąd to zobacz, ten, jak to nazywa Zeland Slide. Zobacz po prostu, nic więcej. Ale z tej mocy to jest już ta intencja, to jest intencja sprawcza, decyzja. I wtedy zmieniasz swoje pole energetyczne. Myśli też mają formy energetyczne. To są te egregory, myślokształty. Gdy wciąż się powtarzają w twojej głowie, a powtarzają się na bank, bo w twoim polu krąży mnóstwo myśli, które stale myślisz, będą się kumulować w takie prywatne twoje egregory myślowe i one energetycznie wiążą cię z różnymi liniami czasowymi. Twoje myśli, te właśnie te egregory, to są coś jak takie prywatne Pokemony energetyczne. Jeśli karmisz Pikachu, Pikachu, wiesz, tego futrzanego yellow stworka, a więc gdy karmisz go strachem, to on rośnie i zaczyna cię zjadać. Dlatego jednym z największych narzędzi jest świadome oczyszczanie twojego pola energetycznego. Ja to nazywam mój medytacyjny detoks, rytualny. Codziennie cztery szklanki. Moja lodówka nigdy nie jest przepełniona. Biegam, bo muszę. Codziennie zimny prysznic. Noszę wszystkie łodzie. I w końcu to prowadzi do orki w ciszy. Orka w ciszy to jest mój kwantowy crossfit. Zero lajków, zero fleszy. Tylko ty i wszechświat podnoszący sztangę twojego nowego timeline'u. Ten stan pozwala ci obserwować myśli i te egregory, aż tracą swój ciężar, rozpływają się, rozpuszczają się. Gdy oczyszczasz swoje pole energetyczne, zaczynasz dostrzegać nowe informacje w lustrze rzeczywistości. Jest też książka Tafti Kapłanka. Z niej też korzystam od czasu do czasu, bo ja to wszystko przetwarzam, bo to wszystko już było, to wszystko już jest. Są to książki ohydnie wydane, jej gęba czerwona, nie wiem dlaczego, ale dużo pomocnych rzeczy. Wielki druk wygodny, jak dla przedszkoli i domów starców. Tu masz właśnie wyjaśniony ten spacer we własnym filmie. Polecam Ci tę książkę. Dopiero teraz. Przedtem jej nikomu nie polecam. I Tafti mówi między innymi o znacznikach myśli.
Polega na tym, że medytujesz, śmiało możesz korzystać z medytacji aktywnej, czyli zaiwaniasz w podskokach i tworzysz formy myślowe wokół swojego ciała, tak jakby to już było. Także dzisiaj jest niedziela, idź na trening i otaczaj się tymi formami myślowymi, jakbyś już tym była. To znacznie więcej, znacznie, znacznie niż powierzchowne afirmacje. To wcielenie i odczuwanie tej wersji ciebie, która w tym momencie jest w przyszłości. Znaczniki myśli to synchroniczności, które pojawiają się, gdy zaczynasz działać jako nowa wersja siebie, jako nowy płaszcz tożsamości. I w tym momencie jeszcze raz zachęcam Cię do mojego e-book Mapa manifestacji S P. Przypominam, że promka kończy się dzisiaj o północy, bo właśnie uczę w nim, między innymi ma się rozumieć, nie popadania w szaleństwo czytania wszystkiego jako synchroniczności, włazić w nadaktywną energię męską i pozostawać w rozczarowaniu, jak to zwyczajowo bywa. Jednak są znaki i nie ma penisa na Mariolę, że S P wraca i jest grzeczny jak baranek. Czasami któraś z Was komentuje mój film, e-book i warsztaty tekstem „to mi pomogło”. A ja zawsze poświęcam temu odrobinę świętowania, traktując to jak marker, że jestem na nowym timeline'ie. Marker myśli to nie święty znak z nieba, tylko karteczka samoprzylepna wszechświata z napisem Hej Lasencjo, to już się dzieje. Takie małe znaki utwierdzają cię, że zmieniasz swoją rzeczywistość. Gdy taki koment to jest wręcz pean, hagiografia, wówczas oddaję go mojej duszy, dziękując jej za to. Zasług nie przypisuję sobie. To też się nauczyłam u Zelanda. Cieszę się, lecz nie piętrzę potencjału ważności. Nie odjebuję mi od tego komentarza. Równoległa rzeczywistość istnieje tu i teraz. Przyszłe też, przeszłe też. Tak zarzeka się Neville Goddard. Fizyka kwantowa potwierdza, wszystko jest teraz. Jeśli wciąż mówisz kiedyś, to kiedy tam dojdziesz, to też będzie kiedyś. Manifestowanie równoległej rzeczywistości to świadomość chwili obecnej i wdzięczność, jakby to już było, że się posłużę paracytatom Joe Dispenza. A druga część tego wszystkiego to jest działanie w fizycznej rzeczywistości. To jest właśnie to, co robisz. To jest orka w ciszy w trzy D i te wszystkie narzędzia. Wiadomo już. Nosisz wszystkie łodzie. Twoja lodówka nie jest przepełniona. Zimny prysznic. Jak ci się nie chce trenować, to robisz najlepszy trening w życiu tego dnia. Teraz robię już dużo więcej niż kiedyś. Na przykład spotykam się z ludźmi na WhatsAppie w jeden do jeden. Robię live'y biegacze, to kiedyś niemożliwe. Każdą sobotę rano na moim Facebooku jest live biegaczy. Piszę dokładne scenariusze moich filmów, które regularnie wrzucam na YouTube. Wyobrażam sobie, że prowadzę setki Bridget i wyobrażam sobie, jak moja orka transformuje ich życie. Nie czekam na przyszłość. Jestem tym teraz.
Zakończenie wjebujące w szok. Ilekroć pojawia się nawet drobny znak nowej rzeczywistości, zatrzymaj się, celebruj. To jest właśnie odpowiedź. Czyli bądź uważna, zauważ, że już jesteś na tym kanale. To utwierdzi cię, że już wdziałaś adekwatny płaszcz tożsamości, że wibrujesz w tych samych frekwencjach jak twój cel. Skumaj rzecz. Wokół ciebie jest od jedenastu do piętnastu milionów bitów informacji w każdej sekundzie, a ty świadomie odbierasz jedynie czterdzieści bitów. Circa czterdzieści bitów. To, które czterdzieści bitów wybierzesz z tej szalonej ilości, to zależy od twoich historii, które sobie opowiadasz o sobie, przekonań, odwołuję się do poprzedniego filmu, częstotliwości wibracji i poziomu energii życiowej. Każda osoba, którą spotykasz, ma swoją wersję najwyższej jakości i wersję najniższej jakości. Ty przyciągniesz tę, która rezonuje z twoim polem. Taki Janusz, jakaś ty. Zrozumienie tego daje wolność. Nie musisz w ogóle tego tworzyć. Chodzi o surfowanie po przestrzeni wariantów. Wybieranie tego, kim jesteś. Otwieranie serca and robienie tego, co robisz w orce, w ciszy, w drodze do siebie. W książce znajdziesz też wahadła, czyli masowe formy myślowe w świadomości zbiorowej. Składają się z takich wielkich egregorów, pasożytów energoinformacyjnych. To jest pojęcie od Wereszczagina ściągnięte. Nieczułe chujki, egregory, żywiące się twoją energią przegrywa albo chwali pięty. Ludzie często są wciągani w te wahadła. Karmią je energią nawet na nieświadomce. Głównie na nieświadomce. Mają przekonanie, że koniecznie muszą wiedzieć. To jest to podstawowe przekonanie. Ale ja chcę wiedzieć, że to wiedza jest dla nich, myślą, że to jest wiedza dla nich. No jaja pańskie. Gdy oglądasz wiadomości i się boisz, drżysz ze strachu, albo się wściekasz, albo płaczesz empatycznie, albo podniecasz, jak egzaltowany zboczuś, karmisz wahadło. Ja je nazywam pendulum. Pendulamy to takie energetyczne żmije w klubie fitness dla duszy. Gdy je karmisz, to rosną. Jak je olewasz, to giną z głodu. Kolejną zasadą jest więc obserwuj je, ale nie karm. Nie karm pasożyta energoinformacyjnego. Każda rzecz, na której skupia się bardzo dużo ludzi, tworzy wahadło, w tym YouTube też. Są wahadła pozytywne i negatywne. Celem jest nastrojenie się na te, które cię wzmacniają. Twoja równoległa wersja ciebie dosłownie wysłała ci to wideo, mówiąc: przestań czekać, zacznij być. Daj sobie pozwolenie na energetyczne nastrojenie się na to. Gdy to robisz i działasz jako ta wersja ciebie, doświadczysz nowej rzeczywistości siebie. I gdy zobaczysz pierwsze odbicie nowego filmu w lustrze, bądź okaż wdzięczność, zauważ. Tyle. Zostaw ślad węglowy, to byłaś muszka C C, homofon. Wbij suba, walnij w dzwonka, daj lajka. Widzimy się wkrótce. Love you. Love you.